Siemano, siemano, a dzisiaj Ci pokażę, jak sobie zamówić różne pary butów. To są moje nowe nabytki tutaj. Dałem za takie buty, to są Air Force'y z Noctą w kolaboracji z Drake'iem. 130, 130, 140 zł za nie zapłaciłem za jedną taką parkę. Kupiłem sobie cztery. Kupiłem sobie też takie, to są Air Maxy 97. Są reflective, jak widzicie, zasłaniam flasha i się nie błyszczy. 130 zł tak samo około. No, takie Yeezy mam jeszcze, mam naprawdę masę różnych butów. Dzisiaj Ci pokażę, jak je zamówić. Przykładowo takie Air Force'y. Jeśli ktoś jest ciekawy, rok temu kupowałem je raz. I widzicie, że oprócz tego, że są brudne, są praktycznie jak nowe. Są mega mocno serio znoszone. Rok w nich chodziłem. No ale dobra, dzisiaj Ci pokażę, jak to zamówić. Lecimy. To mega banalne. Wchodzimy sobie tutaj na moją stronę. Jest ona w linku i pod moim Instagramem, i pod YouTube'em. Wchodzimy sobie tutaj. Bez tego nie będzie tanio butów. Wchodzimy, rejestrujemy się e-mailem, hasłem, zaznaczamy tutaj, zakładamy. Po założeniu konta wracamy sobie, klikamy sobie tutaj w buty. Tu mamy Air Force'y, tu mamy Air Maxy. Widzicie, jakie są ceny. No ale dobra, wchodzimy sobie w Air Force'y. Tutaj jest to moje z Noctą. Dostajecie koraliki, normalnie pudełeczko, jak widzieliście tam, wszystko dostajecie. Tutaj rozmiar 36, 47,5 wybieramy sobie, w moim przypadku to jest 44. Tu jest najważniejsze, naprawdę musimy wybrać G, bo bez tego, no to jest po prostu jedna z najlepszych wersji G. Polecam, ja tylko to zamawiałem. Widzicie, jaka wynosi cena. Po 3 dniach dostaniecie sobie takie foty, pudełeczka i z każdej strony buta. Szybko zobaczymy, kto sobie zamówił. Ktoś sobie takie buty zamówił. Wy też po 3 dniach dostaniecie takie foty i po 3 dniach od zakupu będziecie sobie mogli je wysłać tutaj do Polski. No to co, dodajemy do koszyka, płacimy tam PayU blikiem i po 3 dniach tak samo dostaniemy te zdjęcia i sobie je wysyłamy do Polski. Jeśli nie wiecie, jak je wysłać do Polski, zachęcam, żebyście obejrzeli sobie tutaj poradnik. Trwa on tylko 2-2,5 minutki, naprawdę wyjaśnia wszystko i wyjaśnia, jak po zarejestrowaniu się ze mną tutaj dostaniecie takie buty, dostawę takich butów za 20-30 zł, więc serio jest zajebiście tanio. Za 150, 60, za 150, 160 zł możecie dostać taką parę butów z dostawą. Jest to mega zajebista opcja. No i polecam Wam z tego skorzystać. Dzięki, cześć.